Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Marvel Super Heroes. W tym odcinku zrobimy sobie misję Deadpoola i w tym celu przechodzimy do mapy. Ta misja jest gdzieś tutaj. Gdzie ona jest? O, tutaj. Swobodna gra oczywiście. I wybierzemy sobie może Ironmana. Zbroję Mark czterdzieści dwa. No i zaczynamy.
The Merc with a Mouth presents... Kingpin is offering cut-price dental checkups. I have no teeth! Spider-Man and Stars and Stripes rush over to find out what the deal is.
Lying down on the job? How did you get here so fast? Oh, oddly, it's a trap. <laughs>
Help! I can't get down!
Zanim zaczniemy, to jeszcze włączę dodatki w postaci monet. Raz dwa, razy cztery, razy dziesięć. Holograficzne monety, zbieranie holograficznych monet i dodatkowe serduszka. No i możemy zaczynać. Najpierw może pozbieramy sobie monety, które można.
Well, well, Mister Big Shot. Looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status. I don't know who keeps leaving them everywhere. All I know is that I want them.
Mamy już prawdziwego wyznawcę, jak to zdążył zauważyć Deadpool. No, Iron Man niszczy to po prostu całkiem szybko. Zbudujemy stół bilardowy. O! Laser na niego działa bardzo destrukcyjnie. Tarcza dla Kapitana Ameryki. I najpierw zniszczymy laser, żeby nie przeszkadzał.
Ok. Zaraz uwolnimy Coulsona, ale wcześniej jeszcze zajmiemy się tutaj y, tą rzeczą, którą trzeba naładować. I w ten sposób mamy uwolnioną postać Sługusa Kingpina.
No, you got that, loser? I'm the only merc with a mouth you should be unlocking. Unless you've just gotta have them all. one hundred percent, here we come. Woo!
Tutaj jeszcze weźmiemy sobie Icemana.
That ice beam of yours. How about using that?
Hmm. Jak to ugasić? Okej, udało się.
Excelsior.
Stan Lee uwolniony.
Him again? He's in this game more than I am. I mean, really, is he gonna be in every level? What does this guy even think he is?
Dobra. Czas zająć się yy, uwolnieniem agenta.
My spidey sense. Something close by.
Agent uwolniony. Daredevil się pojawia. Zamieniamy się w niego. I przechodzimy dalej. Kingpin. Trzeba go uwolnić z tego akwarium, ale jeszcze wcześniej musimy się zająć jego kolegami. Elektra się pojawia. Jeszcze dwa serduszka. Jeszcze jedno. Elektra pokonana. Jeszcze jeden znajomy Kingpina.
Trzeba się zmienić na Kapitana Amerykę. Potrzebujemy jego tarczy. Jeszcze z tej strony. Ok. I kolega pokonany. Budujemy teraz dwa uchwyty dla Spidey'ego. I uwalniamy Kingpina z jego akwarium. Z jego klatki w sumie. Srebrnej, przeźroczystej klatki. Pozbieramy sobie monetki dookoła niego. Tu jeszcze pewnie można coś zniszczyć. No właśnie. Jego fotel. I co tutaj trzeba zrobić? Aha, tutaj zbudować ten mechanizm. Ładnie go obrócić. I upuścić na Kingpina głowę. Żyrandol. O, jeszcze tutaj jest. Zapomniałem o tym. Zaraz się tym zajmiemy. A tam wystarczy jeden strzał. Tak naprawdę jeszcze brakuje nam jednego klocka. Tutaj trzeba najpierw strzelić. Ok, zmieniamy się na postać z telekinezą. Jean Grey na przykład. O!
My spider sense again. What is it?
Tak, i tutaj trzeba użyć Ironmana. No i mamy czerwony klocek Deadpoola.
Congratulations, dear gamer! You found the best prize there is in all of interactive entertainment! A Deadpool Red Brick! Come visit yours truly on the helicarrier to unlock super secret extras!
To zrobimy to z daleka, tylko troszkę się zbliżę mimo wszystko. Opuszczamy ostatni żyrandol. No i koniec.
Clap those backs, heroes. Well done! High five, low five, whatever.
I think we learned a valuable lesson about the perils of cut-price dentistry today.
<laughs> Wait, are you still rolling? <laughs> Okay, okay. <laughs> Yeah, well, you get the idea. Just remember to floss, kids.
Koniec misji Deadpoola, kasowanie fiskalne, poziom ukończony. Sługus Kingpina odblokowany. No i będzie dziesięć milionów? Nie, nie będzie jeszcze chyba. Ale będzie dziewięć dziewięćset. Prawdziwy wyznawca sto procent.
Excelsior!
Klocek Deadpoola odblokowany. Stan Lee w opałach.
Thank you for saving your Generalissimo, Brigadiers. Excelsior!
I pięćdziesiąt siedem złotych klocków. I na tym sobie skończymy ten odcinek. Także jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Hej!